Witam, dzień dobry w sobotę. Nagrywam filmik, ponieważ postanowiłem się odnieść do zakończonego protestu osób niepełnosprawnych, jaki odbywał się przez kilkanaście dni w Sejmie. Odnoszę się do niego jako człowiek, jako osoba niepełnosprawna, tak po prostu. Moje zdanie jest takie, że ten protest zakończył się wielką porażką dla naszego obecnego rządu. To, jak osoby niepełnosprawne zostały potraktowane przez państwo, przez swoje, przez obecną partię, jest po prostu skandaliczne. Ci osoby, te osoby niepełnosprawne zostały, że tak powiem, po prostu zgardzone, poniżone przez obecne władze. Oni protestowali o godność, o lepsze życie dla siebie, dla całej społeczności osób niepełnosprawnych. Taki protest nie jest niczym przyjemnym, bo kosztuje samych nerwów, stresów. Trzy dni temu, czytając, czytając wczoraj na jednym profilu facebookowym, jaka, o jednej sytuacji, jaka miała miejsce trzy dni temu w Sejmie w czasie jeszcze tego trwającego protestu, że niektórym matkom robiło się słabo i nie mogli nawet okna otworzyć, to po prostu, no jak to skomentować, no skandal. I uważam, że próbowali doprowadzić do tego, żeby po prostu wyeliminować ich z tego Sejmu. Dla rządu to jest wielka porażka i tak będę uważać. Oni ten protest uważają za zakończony, ale je został przerwany i jestem za kontynuacją tej walki o godne życie. I myślę, że gdy wrócą w pełni wypoczęci, w pełni sił, to wywalczą tą godność dla swoich dzieci i dla całej społeczności osób niepełnosprawnych. Partia, która tak naprawdę kieruje się i apeluje wszędzie wobec o godność każdego życia. A osoby niepełnosprawne są osobami, są ludźmi, którzy mają prawo godnie żyć. To, że zostali osobami niepełnosprawnymi, że się tacy urodzili albo, mm, że tak powiem, nabyli tą niepełnosprawność przez różne koleje losu, no nikt nie chciałby być takim. Ja sam jestem osobą niepełnosprawną, z tym, że od urodzenia i w jakiś sposób zmagam się z codziennościami tej niepełnosprawności, bo moja niepełnosprawność jest niepełnosprawnością ruchową. Oczywiście nie narzekam, bo narzekanie nic nie da i trzeba się cieszyć wartością życia i każdego dnia, bo to jest ogromny dar. Aczkolwiek uważam, że rząd, który, tak jak powiedziałem, walczy o tą godność każdego człowieka, od poczęcia można na, e, powiedzieć, bo walczy o to, żeby jak najwięcej dzieci się rodziło, to tak naprawdę nie dba o tych swoich obywateli. Partia, która tak usilnie pokazuje, jak walczy, jak poprawia jakość życia, ale to tak naprawdę im nie wychodzi. Pokazują, że ta grupa społeczna obecnego rządu w ogóle nie interesuje. Czyli traktują ich widocznie jak, nie wiem, jak jakichś przybyszy, którzy się pojawili, no i są. Przykre to jest, że trzeba wybierać tą najgorszą drogę, jaką jest protest, bo nikt nie chce protestować, nikt nie chce przebywać na walce o lepszą godność. Tak jak powiedziałem w swoich dwóch filmikach, gdyby ta poprawa życia była dla grupy osób niepełnosprawnych uwzględniana, takich protestów nie musiałoby w ogóle być, bo nie byłoby sensu, bo każdy widziałby, że ta jakość życia w tym naszym kraju jest, no jest na jakimś tam poziomie. Tym bardziej, że no, to się należy bez dwóch zdań. Nie umiem pojąć, dlaczego mm, obecny rząd, rząd robi sobie różne podwyżki i na to pieniądze się znajdują, a na e, godność życia swoich obywateli nie ma. A to przecież obywatele dali im szansę władzy w tym kraju. Przez tyle lat już rządzą. Nieważne w jaki sposób e, próbują do tych obywateli dotrzeć, ale rządząc tyle lat i zapominając o tej grupie niepełnosprawnych, bo kilka lat temu też był protest tych osób i też był strajk. Teraz znowu był strajk, a to tylko dlatego, że znowu ta grupa została jakby wyrzucona z planowania lepszego życia każdego obywatela, tak jak oni to niby twierdzą, że starają się o tą lepszą godność. Tylko że zapominają o tych słabszych. Gdyby byli osobami pełnosprawnymi, na pewno by pracowali, mieliby jakieś inne życie, to jest bez dwóch zdań, ale nie mogą nic za to, że życie w jakiś sposób dotknęło i, i, i muszą nieść ten swój przysłowiowy krzyż. W jakiś sposób też go niosę, ale ja już jestem z tym pogodzony. Myślę, że wiele osób też, ale to już nie o to chodzi, czy jest, czy nie. Po prostu należy się lepsza, godna e, możliwość życia. Też mają prawo gdzieś pojechać, mają prawo sobie coś kupić, mają prawo się ubrać, mają prawo iść do kawiarni. I mnóstwo takich e, rzeczy, które że tak powiem, życie nam gwarantuje. Myślę, że ten protest dał na razie rządowi odetchnąć, ale czekam, aż osoby protestujące nabiorą sił i dojdą do siebie pod względem fizycznym i nie tylko, i będą walczyć o tą godność. Ja jestem za tym i powtarzam do złudzenia, że gdyby był protest ogólnopolski, to jechałbym nawet w nocy, bo walczyłbym też o swoje prawa i o prawa innych osób. Rząd tak bardzo chyba zapomina, że ci ludzie z tyle wieloma się muszą mierzyć z trudnościami. Dzisiejsza renta socjalna wynosi tam tysiąc pięćset pięćdziesiąt z groszami. Z tego jest i do ręki jest tysiąc czterysta z groszami, bo tyle dostaje. No plus zasiłek tam z mopsu i, i taki jeden dodatek. No to to jest całe moje finanse na życie. Jeżeli ktoś ma takie same finanse, bo osoby niepełnosprawne mają rentę w tej samej kwocie i teraz trzeba za to kupić jakieś lekarstwa, opatrunki, trzeba o dziecko zadbać pod wieloma względami, czy choćby ubrać, jeść. To rząd chyba zapomina, że tacy osoby, takie osoby mają prawo żyć, bo na to tak wychodzi tak naprawdę. Tworzą tysiące, mnóstwo różnych programów, wymyślają na poczekaniu jedno za drugim i co chwilę uchwalają i wdrażają w życie. Tworząc program, ja powiem szczerze, nie słyszałem, żebym gdzieś słyszał w nawiasie, że coś będzie dla niepełnosprawnych. To, co chcą tam wymyśleć, że by była możliwość pracy dla, dla tych rodziców, żeby mogli pracować. Ale jakby chyba zapominają o tych najciężej niepełnosprawnych, których rodzice zrezygnowali z pracy i nie mogą podjąć tej pracy, bo są opiekunami, są rodzicami tych osób. Rząd pewno myśli, że to tak łatwo jest walczyć i prosić o te pieniądze, które im też się należą. Przykre to jest, że obecna władza tyle lat rządzi i cały czas o tej grupie społecznej zapomina. Każdy ma prawo godnie żyć, każdy obywatel, czy sprawny, czy niepełnosprawny. Ale czy te osoby muszą być w naszym kraju zapominane? Gdyby nie byli zapominane, to byłaby, myślę, godność życia. A z tym całe życie kuleje. Za granicą, w Niemczech, w innych krajach wiem, że ta pomoc jest na wysokim poziomie.
Nie wiem, od czego to zależy, czy od naszego rządu, czy myśli tak jak myśli, czy po prostu, no nie wiem, jak to po prostu ująć. Wczoraj, gdy ogłosili, że opuszczają Sejm, to myślę, że tak naprawdę rząd odniósł wielką porażkę. Przecież ten protest nie był, jakby to powiedzieć, dla grupy osób, które mogły go oglądać, bo wszyscy, którzy czytali internet, którzy oglądali telewizję, wiedzieli, co mniej więcej się dzieje. I każdy może sobie wyrobić własne, własne zdanie na ten temat, jak najbardziej ma prawo. Dla mnie jest to to, co kieruje się rząd obecny, czyli wartościami e, kościelnymi, że tak powiem, nie, prze, nie przekłada się to w czyn. Bo jest czyn, słowo i modlitwa, jak to się mówi, najważniejsze z tego jest czyn. Mówić można tysiące słów. Jak już powiesz, to staraj się to we, y, zrealizować, a z tym niestety jest problem. Niektórzy pewno pomyślą, że a, protestują, bo, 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 bo y, znowu pieniądze chcą. No ja tak niestety nie uważam. Tu nie o to chodzi. Chodzi o tą godność życia. Każdy normalny, myślący człowiek, jeżeli e, by widział, że ta godność życia tych osób jest na w miarę dobrym poziomie, to nie trzeba by było protestować, bo jaki to ma sens. Ale nie ma tej godności, tego godnego życia. I rząd, który już rządzi tyle lat, został mandat zaufania przez swoich obywateli i dostał już dość długo, bo za każdym razem, co są wybory, to jednak jest wybierana obecna partia, a w mediach tylko przekręcają, wymyślają i głoszą nieprawdę pod, pod, pod tym kątem, że, że tak wielce, wielce pomagają. Myślę, że to tyle, co chciałem się tak odnieść własnymi słowami. A dla osób niepełnosprawnych życzę Wam dużo sił, dobrych ludzi koło siebie, aby zamierzone cele, jakie chcecie osiągnąć, Wam się udało. Pamiętajcie, że czasami, żeby coś osiągnąć, potrzebujemy czasu. Ważna jest w tym wszystkim cierpliwość i spokój. Jeśli będzie spokój, to pomału będzie wychodzić. Nie zawsze to, co chcemy osiągnąć, wyjdzie nam już. Potrzeba takiej pokory w sobie i czego Wam życzę. Życzę Wam każdego dnia dobrych ludzi koło siebie, abyście w swoich głowach i, i nie tylko przełamywali takie bariery, jakie też pewno macie takie w głowach, takie swoje lęki, abyście starali się ich wyeliminować i wychodzić do ludzi, szczególnie teraz, gdy pogoda jest taka ładna. Nie wstydzili się swojej niepełnosprawności, bo jesteście osobami, jesteście ludźmi, którzy mają swoją godność. Nieważne, czy macie dwie nogi, czy dwie ręce, czy ich nie macie. Jesteście ludźmi i nie pozwólcie sobie tej wartości odebrać, bo ludzi mamy wokół siebie różnych. Jeżeli natraficie, albo natrafiacie na osoby, które was wyśmiewają, pamiętajcie, że takie osoby nie rozumieją pewnych rzeczy i może nie, nie, nie zostało im to przekazane, taka wartość życia, bo to jest ogromna wartość życia i może nie zostało im przekazane, że nie należy tak postępować, bo ja zawsze mówię, przepraszam, że niepełnosprawność nie jest dla wybranych, może każdego spotkać i w jakiś sposób na nowo może nałożyć na nich nowy styl życia, którą będą musieli się nauczyć i wdrożyć. Także pamiętajcie, jesteście godnymi osobami, osobami, którym należy się szacunek, osobami, które mają prawo walczyć o swoje prawa i, i, i róbcie to, jeśli macie na tyle siły i determinacji walki w sobie. Nie poddawajcie się, a myślę, że wszystkie zamierzone cele, które osiągniecie, zostaną osiągnięte i, i, i będziecie szczęśliwsi. W jakiś sposób my już codziennie podejmujemy jakąś walkę ze swoimi niepełnosprawnościami w takich prostych czynnościach, które nam mogą sprawiać trudność, a osobom w pełni sprawnym łatwość. Ale myślę, że to później daje nam ogromną satysfakcję. I tak jak mówię, nie pozwólcie sobie tej godności odebrać, choćby nie wiadomo jak bardzo ktoś wam to próbował narzucić, albo próbował was, że tak powiem, dawać zrozumienia, że nie jesteście wartościowymi ludźmi. To jest nieprawda i nigdy nie pozwólcie sobie na to, abyście tak o sobie myśleli. Życzę wam dobrego dnia. Pogoda dzisiaj się zanosi tutaj, gdzie mieszkam, ładna, więc życzę wam, żebyście wyszli na spacer i cieszyli się tą piękną wiosenną pogodą. Pozdrawiam.